Znaczy, jeżeli chodzi o zmianę technologii, przede wszystkim baliśmy się tego, że będą podwyższone koszty przede wszystkim prądu, który będzie nam zwiększał koszty tego utrzymania ogrzewania. No i jeszcze to w ten sposób, że będziemy musieli zwiększyć opłaty czynszowe. To było główny taki nasz lęk przed zmianą ogrzewania. To nie potwierdziło się, mamy odwrotną sytuację i koszty się zmniejszyły, niż mieliśmy w pierwotnej wersji ogrzewania tych budynków.
Tak, bo przy aktualnych cenach prądu, jakie występują, nie prądu raczej, a węgla, który skacze niesamowicie, prawda, z góry na dół, to kalkulacje nasze wszystkie zaczynały być już takie absolutnie nieadekwatne do rzeczywistości. Płaciliśmy za węgiel, który kosztował niejednokrotnie 3000 za tonę. Potem skoczyło na 2,5 tysiąca. Nie wiadomo było, jak rozliczyć w ogóle koszt tego wszystkiego, nie? Tu mamy stabilność w tym momencie. Pozawieraliśmy umowy, cena prądu w tym momencie jest stała, mniej więcej wiemy, czego się spodziewać, mamy swoją kalkulację. Praktycznie wychodzimy w granicach 50% kosztów poprzednich przy węglu, gdzie dochodził jeszcze palacz, którego trzeba było opłacić, prawda? Węgiel raz przyjechał, raz nie przyjechał, raz przyjechał paskudny i trzeba było go zużyć dwa razy tyle, także faktycznie mamy święty spokój, nie mówiąc oczywiście już o porządku. No to jest zupełnie inaczej wygląda. Nie ma żadnych hałd węglowych, które leżą Bóg wie gdzie. Nie ma palacza, który, nie oszukujmy się, jak to na wioskach bywa, potrafi czasami nie przyjść do pracy z takiego czy innego powodu. To wszystko odpadło. Znak zapytania. Jak będzie wyglądała finansowa historia? No tak jak w każdej jednej sytuacji życiowej. Ile będziemy płacić? To było pierwsze podstawowe pytanie. Ale faktycznie KERI porobiło nam te symulacje finansowe i pod tym względem możemy ich zachwalać, bo powiedzieli dokładnie, ile które mieszkanie, jakie będzie miało koszty, biorąc pod uwagę oczywiście raz zużycie, powiedzieli, jakie będzie zużycie, mają to rzeczywiście wykalkulowane i wiedzieli, jakie będą opłaty. A to jest bardzo dużo jednak.
Ja jeszcze chciałabym dodać, że właśnie u nas nie było sprzeciwu, bo właśnie zrobiliśmy walne zebranie i na tym walnym pan z KERI, firma KERI przyjechała i przedstawiła dokładnie mieszkańcom i wtedy decyzja była właściwie jednogłośna. Dzięki właśnie prawidłowemu przekazaniu wiedzy o tej nowej technologii.